Witam, pozdrawiam. Pioruna ciąg dalszy. Tym razem zrobiłem sobie platformę z armatą przeciwlotniczą 102 mm. Tutaj to jest skrzynki na amunicję, czy szafy na amunicję, jak to tak tam się nazywa. Na zapas amunicji i miotacze bomb głębinowych z zapasem bomb głębinowych i te żurawiki dwa do ładowania bomb na miotacz. Także tak to wygląda. Także coraz więcej zrobione. Także piorun już ma. Znaczy nadbudówkę to już też zacząłem robić, ale jeszcze tutaj trochę talii, małych trochę części jest po bokach. To ja wolę sobie to wkleić, póki mam to luźne, a potem sobie to przykleję na miejsce. Przykleję pokładzik, ten maszt z radarem i biorę się za tą drobnicę, ponieważ armaty sobie zrobię na samym końcu te wszystkie trzy w finale. No jak już tę drobnicę całą tutaj zrobię, to reling dokończę. Także tak wygląda niszczyciel ORP Piorun ex Nerisa. <clears throat> Fajne malowanie, bardzo mi się podoba. Okręcik. Fajne malowanie ma. Fajny pokład zielony, tutaj troszkę niebieskiego. Książkę o Krakowiaku, żebym już przeczytał, bo Krakowiak, jak wiecie, będzie sklejony zaraz po okręcie podwodnym Kondor, ponieważ już sobie przykleiłem, znaczy spryskałem sobie karton, co mi dał kolega od okrętu podwodnego Kondor. Znaczy miałem to wysłane w paczce. <clears throat> Także już mam to spryskane. Dioramkę pod Kondora mam też przygotowaną już, także będzie w ogóle zaskoczenie. Ile też postanowiłem, że jak będę już robił dioramkę nad pioruna, to jest akurat ten spód do niego, to będę nagrywał filmik. Będę na żywo nagrywał, jak robię tą dioramę morską, bo chcę po prostu zmienić, bo tam mam takie filmy nagrane, ale tam po prostu używałem jeszcze białą farbę. Teraz białej farby już nie używam, tylko od razu daję watę, tylko watę na te wzburzone morze, bo to lepszy jest efekt niż farba. Na początku dawałem farbę białą, Ale bardziej się mi podoba z waty to wzburzone morze. Dlatego będę film nagrywał, jak te morze robię, to kto będzie chciał, to będzie mógł sobie zobaczyć, podpatrzeć, jak ja to w ogóle robię. Także tak się prezentuje piorun. Tak jak widzicie, maszty niebieskie, tak jak niebieskie burty, kawałki nadbudówki niebieskie, to maszty też są niebieskie. Ten też tu jest przygotowany niebieski już maszt radarowy. Dopóki nie skończę okrętu, zawsze mam przy sobie książki na temat danego okrętu. Tak widzicie, tu mam pioruna, nawet tygryścik piorun, atakuje was piorun. Także dopóki model mam, to kleję, no to książki mam, bo sobie też tam podpatruję na te rysunki, szkice też tam zaglądam. Dlatego też w ogóle olinowanie to jest książkowe, można powiedzieć. No ale też nie ma, na przykład nie było właśnie też obrazka rysunku technicznego, jak zrobić w ogóle tę platformę z tą armatą, tylko jest ten główny rysunek. To przyglądałem się w ogóle też w tej książce, jak to mniej więcej wygląda, żeby to jakoś zrobić, chociaż w książce też jest inaczej, ale tutaj widać na tym obrazku głównym też jest inaczej troszkę zrobione. Jest tutaj wyżej. Także taka jest, także bardzo ładne. Obrócimy sobie tego pioruna na drugą stronę. Jak wiemy, piorun to właśnie zasłynął z tym początek wypuszczoną salwę na Bismarcka, potyczkę z Bismarckiem. Tu właśnie w tym tygryściku jest atakuje was piorun, właśnie taki sygnał został nadany do Bismarcka, zanim wypuścił salwę Bismarck, a się piorun w Bismarcka. Także bardzo książki polecam. To też bardzo ładna książka jest, dużo jest opisane. ORP Piorun, jest to numer pierwszy tych gazetek. Kupiłem sobie wszystkie te gazetki, ale nie wszystkie, tylko te o okrętach, które kleję, nie? Tak, czy o okrętach podwodnych, czy niszczycielach, krążowniki, to tylko kupiłem te okręty, co kleję, bo tam też są okręty współczesne i są jeszcze inne okręty, ale ja kupiłem tylko, no ja kupuję tylko książki na temat okrętów, które kleję, nie? Tak samo jak sobie kupiłem o lotniskowcach, jak kleiłem te trzy lotniskowce Jokdarn i Waspa, to mam właśnie takie książki na temat, no. Także tak wygląda piorun. Także bardzo ładnie, podoba mi się w ogóle. Olinowanie jest piękne. Także tutaj teraz z tej strony platforma zrobiona, szafy na zapas amunicji. Tutaj jest Wyjście z pokładu dolnego, z podpokładu na pokład górny. To jest ten właz do zejścia na dół albo wyjścia do góry. I tutaj mamy właśnie dwa miotacze bomb głębinowych. To są tutaj. Jeden miotacz, to drugi miotacz. I tu mamy 6 zapasowych stojaki na bomby zapasowe, bomby głębinowe. Żurawiki do załadunku bomb głębinowych na miotacze. Tak wygląda. Też widzicie, zrobiłem żurawiki niebieskie, tak jak maszty. Piękne, podoba mi się. Będzie skończony, będzie piękny okręt. Także już, no nie wiem, może mi się uda go zrobić do niedzieli. Całego już. Bo dużo nie zostało, tym bardziej, że już budówkę mam przygotowaną. Tylko zanim to wkleję tutaj, to tą drobnicę chcę w koło wklejać. No i ten tu mi zostanie. <clears throat> Także Piorun, piękny okręt. Miałem go sklejonego w latach 90., te same wydanie. Tylko wtedy kleiłem w całości, ale robiłem sobie bardziej uproszczone, nie? Nie chciałem się tej drobnicy kleić, choćby nawet taką, co tu mamy od spodu, tą drobnicę, te wsporniki. Tu też. To w latach 90. ja tego nie kleiłem, bo mi się nie chciało. Bo i tak pomyślałem sobie, to tak stoi na półce u mnie, nikomu to tak tylko nikt tam w to nie zajrzy. Tak po prostu miałem takie, w ogóle w takich tych wydaniach po prostu części, które można było, było taki właśnie, pamiętam, że części, które można było po prostu zrezygnować z nich i nie kleić, były właśnie takie opcje. Ja też tak właśnie robiłem. Te wszystkie części, które były zaznaczone, które nie trzeba kleić, dla takich, bo to było bardziej dla zaawansowanych modelarzy. No to ja też te uproszczone rzeczy robiłem, po prostu wyrzucałem te modele, których nie trzeba, te części, których nie trzeba było kleić, to też wyrzucałem kiedyś. A teraz kleję wszystko. Całą drobnicę staram się kleić, ale jeżeli jest jakaś drobnica, której sobie nie poradzę, to po prostu robię zamienniki, druciki albo tam jakieś plastiki, ale takie zamienniki robię, ale staram się teraz kleić wszystkie części, wszystkie tajle. Choćby nawet tego nie miałem klejonego, tylko miałem zamalowane na czarno, bo tam też taka właśnie była opcja.
A teraz mam wszystko wklejam. Tutaj te nitki, kiedyś ich nitek tam bo to nie dawałem, a teraz tutaj mam te przeciągnięte nitki. Także teraz w tych modelach kleję wszystko, co teraz kleję. Wiadomo, te modele, które były miniaturki w 1/400 w JSC, no to one i tak są uproszczone modele. Ale w latach 90. właśnie, jak była taka opcja w modelach, że coś trzeba można pominąć, no to ja to też pomijałem. A teraz właśnie staram się kleić wszystko. No i lepiej mi się podoba ten okręt, wszystko kleję. Lepiej mi się podoba. Tu też na przykład wykorzystałem i dałem plastyki to. Takie o, druciki. Są takie plastikowe. Drobne to radaru. No i teraz fajnie, że są części wycinane laserowo, bo w latach 90. to miałem drabiny kartonowe oryginalne, a redlinków nie dawałem. Chyba na pierwszych dwóch, trzech okrętach dawałem, potem mi to znudziło się to szpilkowanie, bo to ja robiłem na szpilki, szpilki wbijałem w te dziurki, tu gdzie są oznaczone, gdzie ma być ten, to tu wbijałem szpilki i potem nitką owijałem w koło te szpilki. Takie robiłem kiedyś relinki. A teraz przynajmniej fajnie jest, że są relinki wycinane laserowo. To fajnie to można sobie zrobić. Dużo lepiej to wygląda. Te drabinki w ogóle fajnie wyglądają. Wycinane laserowo. No cóż, no to będziemy kończyć. Zaraz go puszczę od razu też ten film od razu na kanał dzisiaj. Niedziela, 8 luty. Tak, no mamy. Tu też zastanawiałem się, czy nie dać tej lufy z kartonu, ale pomyślałem sobie, dam oryginalny kartonowy i jakoś udało mi się to rulonik zrobić. I jest lufa ten oryginalna kartonowa. No dobra, to na razie, cześć.